Zadanie pierwsze. Krawędź podstawy graniastosłupa prawidłowego czworokątnego ma długość cztery centymetry, a krawędź boczna pięć centymetrów. Prostopadłościan ten przecięto płaszczyzną przechodzącą przez przekątną podstawy tak, że otrzymano trapez, którego jedna podstawa jest dwa razy krótsza od drugiej. Oblicz pole tego trapezu. No dobra. Yy, mam przygotowany już tutaj rysunek tego, co nam w zadaniu zadali. I oznaczamy to, co jest w zadaniu podane, czyli yy, krawędź podstawy ma cztery centymetry, no to my wiemy, że to są centymetry, no to ciach cztery, wysokość ma pięć. I teraz tak, prostopadłościan ten przecięto płaszczyzną, to, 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 to podstawa jest dwa razy krótsza od drugiej, ok, oblicz pole tego trapezu. Właśnie wiemy, że to jest trapez. Pole trapezu, a zatem pole trapezu, no to, to jest A plus B na dwa razy H, gdzie A, B to są podstawy, na dwa razy wysokość tego trapezu. I tutaj tak, pytanie, ile wynosi A, ile wynosi B. No to y, tutaj łatwo możemy obli- obliczyć, powiedzieć, że ta dłuższa podstawa, zaznaczmy ją sobie jako A, to jest po prostu cztery pierwiastki z dwóch, no bo to jest przekątna kwadratu. B natomiast jest dwa razy krótsza, no to już mamy dwa pierwiastki z dwóch. W takim razie do naszego pola brakuje nam tylko wysokości. I skoro tutaj mamy A, tutaj mamy B, ale tutaj sobie pozwolę wpisać dwa pierwiastki z dwóch. I teraz tak, pytanie, ile ma ta wysokość? Ta wysokość jest oznaczona tutaj niebieskim odcinkiem i dorysowałem kilka, kilka podobnych, yy, kilka innych przydatnych odcinków, bo zaraz o nich będziemy mówić. I teraz tak, wiemy, że przekątne w kwadracie przecinają się pod kątem prostym i dzielą się w połowie. A zatem jeżeli A ma cztery pierwiastki z dwóch, no to ten czerwony tutaj ma dwa pierwiastki z dwóch. I teraz tak, skoro to tutaj wiemy, że to jest dwa pierwiastki z dwóch, bo jest dwa razy krótszy od tego, wychodzi nam tutaj trójkąt równoramienny. Wiemy, że tutaj jest kwadrat na samej górze, no to to jest po prostu połowa kwadratu, tylko że trochę krótszy, zatem tutaj jest dwa. Zatem jeżeli tu jest dwa, a całość ma cztery, no to tutaj też jest dwa. Automatycznie na dole, wzdłuż tego czerwonego odcinka, też wychodzi nam, że tutaj na dole też jest dwa. I teraz tak, wracając do tego, tutaj mamy dwa pierwiastki z dwóch, a tutaj natomiast, jeżeli to jest połowa tego odcinka, to tu będziemy mieć pierwiastek z dwóch, z racji tego, że te odcinki dzielą na pół tutaj to ramię, na pół tą połówkę przekątnej, tak? W sumie tak? I z tego powodu też mamy tutaj dwa, tutaj mamy pierwiastek z dwóch po prostu. Czyli wyszedł nam taki najmniejszy trójkąt o przekątnej, tutaj tak prostokątny, trójkąt równoramienny prostokątny o przekątnej dwa, no to jego boki są pierwiastek z dwóch. I dobra, i teraz tak, ten trójkąt tutaj ma wysokość pięć, ten czerwony, bo to jest ta sama wysokość co nasz graniastosłup. No to stwierdzenia Pitagorasa, o, za dużo tych trójkątów przygotowałem. I to jest trójkąt prostokątny, te dwie czerwone i niebieska, gdzie H jest naszą przeciwprostokątną. No to w podstawie mamy pierwiastek z dwóch i wysokością, czy tutaj ten pionowy yy, odcinek to jest pięć, a zatem wychodzi na to, że stwierdzenia Pitagorasa, że h kwadrat to jest po prostu pięć kwadrat dodać pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli wychodzi na to, że to jest dwadzieścia pięć plus dwa, no to mamy dwadzieścia pięć plus dwa, no to to jest dwadzieścia siedem yy, plus dwa, <laughs> tak, to jest h, po prostu to będzie pierwiastek z dwudziestu siedmiu, a to się też równa trzy pierwiastki z trzech. To można rozłożyć, jeżeli chcecie, czyli to jest dwadzieścia siedem na trzy, to jest dziewięć na trzy, to jest trzy na trzy, to jest jeden. I mamy trzy w, w parę, jedna zostaje, czyli trzy przed pierwiastek i trójka pod pierwiastkiem, bo pary nie miała, czyli h jest trzy pierwiastki z trzech, a zatem pole naszego trapezu już możemy liczyć. Pole trapezu to jest a plus b, czyli sześć pierwiastków z dwóch na dwa razy trzy pierwiastki z trzech. No skrócić można jedynie tutaj. No to wychodzi, że trzy razy trzy to jest po prostu dziewięć pierwiastka z sześciu.